Hej siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku U F C. Zobaczmy sobie na początek ofertę walki. Norman Ellis, chyba walczyliśmy już z tym zawodnikiem. sto submission ma, jebany. sześćdziesiąt dziewięć stójki, osiemdziesiąt trzy parter, tak więc trzeba będzie tutaj nie dopuścić go po prostu do rozpoczęcia dźwigni. A ja ogólnie nagrywam kolejny odcinek, tak więc posłuchałem was i w sumie zadziwiliście mnie swoją decyzją, że chcielibyście dalej oglądać ogólnie tą serię i tak dalej, tak więc nie ma problemu, ja ją mogę dalej nagrywać, bo ogólnie fajnie się nagrywa, nie powiem, że nie. Troszeczkę się irytowałem w poprzednich odcinkach.
Now we're gonna defend transitions on the ground.
Mam nadzieję, że dzisiaj będzie inaczej.
Are you ready? Let's go. That's it. Keep that pace.
Tutaj dobra, muszę się skupić, dlatego nie będę na razie nic tutaj opowiadał.
Keep that intensity.
sześćset tutaj normalnie już wyczute mam, o co tutaj chodzi. Tak więc no jak widzicie, w trakcie gry po prostu człowiek nabiera doświadczenia, no jak w życiu, jak we wszystkim po prostu.
I like that pressure. Keep it going. Ten more seconds.
I stajemy się coraz lepszymi graczami. Dobra, to już będzie koniec. No dwa tysiące? Nie damy rady. tysiąc osiemset, no i dobra, pierwszy trening zaliczony.
Beautiful work today. Keep training like that. Nope.
Ja zaraz będę opowiadał, aha, tutaj footwork, czyli...
What we're gonna do today is dodge his strikes and make sure we beat him up after this.
Aha. Dobra, tutaj muszę się obronić przed jego atakiem i właśnie skontrować.
Keep moving like that, you're getting that title soon.
Pięknie, dobrze mi to wyszło.
thirty seconds, let's pick up the pace.
Myślałem, że w ogóle, e, nie podobało wam się to, jak, e, tak ostatnio przegrywałem i tak dalej, że wolelibyście, e, oglądać same zwycięstwa, ale widzę, że spodobało wam się po prostu, e, historia naszego Damiana Kassiego i tego, jak on tutaj sobie radzi w U F C, bo droga była długa.
Nice job. Ten more seconds, then we're done.
Dobra, już się udało, tysiąc dwieście piętnaście.
Nice job. That's the way to make him miss and make him pay.
No i przechodzimy do ostatniego treningu przed walką.
You ready? Let's go.
Tutaj będą klincze. Dobra. dziesięć tutaj sekwencji, tutaj na razie nic się nie zmienia, tak więc...
Keep that power up.
Dobra, to bardzo prosty trening. O, dodali jedną sekwencję tutaj, pięknie.
I like that speed.
Ale i tak mnie nie zaskoczą. Dobra. I jeszcze ostatnia sekwencja, to to samo. Ajajaj.
Gotta do better in there. Come on now. Let's pick up the pace.
Zapamiętało mi dwa razy.
No i dobra, skończyliśmy, dwadzieścia siedem sekund jeszcze zostało, tak więc sporo czasu.
Nice job today. I like your work ethic. Really.
No i dobra, ile punktów? sto osiemdziesiąt dziewięć punktów ewolucji i no już prawie, prawie piętnasty poziom. Tak więc tutaj myślę przed tą walką, e, damy wszystko. Aha, tutaj już mam na stówce defense, jeśli chodzi o submission, czyli to będzie można zostawić. Tak więc tutaj może dodamy do stójki trochę. sześćset czterdzieści trzy punkty, no nie za wiele. sześćdziesiąt sześć, tutaj sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt trzy, tak więc wszystko w clinch jak na razie poszło. Akceptujemy. Nasz fighter już ma osiemdziesiąt sześć overalla. No musimy pokonać naszego następnego przeciwnika, to jest po prostu mus. No i dobra, przystępujemy do walki. Niestety spadliśmy, to będzie tutaj... A nie, cały czas jest main card, tak więc dobra. Jedziemy. Troszeczkę szybciej wróciłem niż normalnie, ale dobra, już rozpoczynamy tą walkę.
Coming up next, it's a welterweight showcase between Monster and the Professional.
Tak więc weźmy się do roboty. Norman Ellis kontra Damian Kassi. No i zobaczmy.
Monster, the Professional. Here we go.
Jasne, że jestem gotów. No i zaczynamy.
Our fight tonight is scheduled for three five-minute rounds.
No, oddaj pierwszy cios.
White trunks for the Professional. Black trunks for Monster.
No.
Good defense with the parry.
Dobra, pierwsza kontra i zamroczony lekko Norman.
Nice teep by the Professional.
And a right behind it.
Dobra, coś trzeba zacząć atakować, bo...
He can't connect with that body.
Nie, a, dobrze weszło na głowę. I Superman Punch weszło.
Superman punch. Nice block, good defense.
These guys are going at it here right away, trading blows.
Dobra, nie udało się zablokować i skontrować tego jego, jego ciosu, ale jest dobrze.
Big swing and a miss.
O, dobre.
Nice block.
I pięknie weszła kontra. Jak na razie nie dajemy sobie właśnie zadać kontry żadnej, a przez to, myślę, na, najwięcej przegrywaliśmy walk właśnie.
Single.
Ciosy po kontrze na zmęczonego zawodnika i to była, to była śmierć od razu Damiana Kassiego.
Monster gets up. Very nicely done. Good right hook. Can't find the range with that kick.
He hit him with the hook.
Ale weszło chyba. Dobra, chwilka odpoczynku.
Nice front kick to the body by the Professional.
Dobrze, dobrze wchodzi. Coś czuję, że może być dobrze.
Damaging
Beautiful left hand.
Pięknie.
left hand.
Oh, he is just teeing off here. Oh,
Aj, tutaj mocno dostałem, ale już pokiereszowaliśmy mu twarz.
what an exchange.
Dobrze.
Nice hook. And he is punishing his opponent.
Dobrze. Ale wchodzi. Ale teraz właśnie kontra.
Big knee to the body.
Hard straight punch.
Kurde, no i nie obronię się przed tym takedownem bardzo mocnym.
Right on that suplex.
Right there.
Straciliśmy sporo sił teraz i żeby tutaj czasami dobrze nie zaczął zakładać dźwigni.
And again, he gets back up. Strong right hook counter by Monster. He can't find the range with that kick.
Dobrze, wygrywamy jak na razie, myślę.
Nice.
Nice one, two.
Ale on już zaliczył chyba dwa takedowny.
He connects with the knee to the body.
Jeszcze jeden Superman Punch weszło.
Man, he hurt him with the Superman punch. Big kick to the body, but it's blocked.
Nie zapominamy też o korpusie.
He clipped him with that one.
Dobra, dobra seria i teraz kontra!
Both guys trading shots.
Nie weszło niestety. No i kolejny takedown.
Huge takedown. That's great technique and power.
Dobra, trzeba teraz szybko z tego wstawać, bo to jest naprawdę niebezpieczne. Ja nie wiem, muszę się jakoś znowu nauczyć, jak się przed tym broni, bo kompletnie zapomniałem.
The professional with a good punch. He's back up again.
Niby wciskam chyba odpowiednie guziki.
Great counter with the left hook.
Dobrze, zamroczony lekko.
Oh, he did damage with that hook.
Power in that hook.
That's a big hook.
Dobrze. Ale chwilka odpoczynku, bo nie ma staminy. Możemy go skończyć w tej rundzie jeszcze.
He connects with the Superman punch.
Big shots.
Ale teraz podbródkowy wszedł.
Oh, big right hand. Right hand.
Jeszcze jeden Superman Punch. Coś może z nowych ciosów. Noga boli Damiana.
Good job blocking the punch. Massive inside leg kick.
Ale weszło!
Oh, he rocked him with that right
Huge right hand.
Dobra, teraz mnie zaczął tutaj oklepywać.
hand.
That'll do it for round one.
Dobra, koniec rundy pierwszej. Myślę, że to była bardzo dobra runda w naszym wykonaniu. Tak więc miejmy nadzieję, że wygramy tą walkę w rundzie drugiej. W pierwszej się nie udało, tak więc przechodzimy do rundy drugiej. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
The professional's tenacity to take his opponent down and kill was very impressive that round.
No minimalnie mniej, ale dobrze, dobrze! I od razu,
It'll be interesting to see if he can continue to do it.
Yes, a very dominant round for him, Mike.
od razu zobaczycie, yy, mogliście zobaczyć, że twarz mu od razu poczerwieniała.
It's gonna be interesting to see whether or not he can keep that pace up.
Znowu dobry cios. Ma trochę więcej staminy niż ja, chyba po prostu mniej, mniej ciosów wyprowadza nasz przeciwnik.
He does a good job parrying that strike away. Here we see the number of takedowns land.
Czeka właśnie na kontry. Aj.
Nice Superman punch.
Both guys exchange shots here.
A, dobre. To właśnie łokciami może.
Great job blocking the huge elbow.
Dobra, troszkę na korpus, ale wszystko tutaj, wszystko jak zwykle blokuje i to bardzo dobrze.
And a nice right hook counter.
Ba, bo w, w drugiej rundzie myślę, że stają się już e, ciężsi przeciwnicy.
Monster gets nailed by that head kick. Nice parry there.
Ajajaj. Dobre.
Monster with a kick to the midsection.
Dobre!
Oh, good combination.
Dobra, chwila odpoczynku, bo nie ma staminy Damiana. Wtedy właśnie jak się nie ma staminy i dalej atakuje, najszybciej ta stamina zlatuje.
He blocks a punch.
Kurde, dobry jest. Dobra, wychodzimy. Dobrze.
And he pulls away.
Nice left hand.
Kurde, jakiś mocniejszy cios by mógł wejść.
Good counter right hook by the professional.
Hit him with a Superman punch.
Ale tam chyba krwawi z prawego łuku brwiowego, tak więc trzeba... Ale niestety dobry kop. Trzeba będzie to wykorzystać.
Superman punch.
What an exchange.
Dobrze. No i znowu takedown. No kurde, na punkty mnie tutaj wykończy, ale trzeba będzie to przed czasem zakończyć, tak więc wstajemy teraz.
Huge takedown. What a suplex. The professional's ability to take his opponent down and dictate where the fight takes place has been a major component to his success.
Wstajemy, Damian. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz wstawaj. Dawaj, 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 wstawaj z tego.
Yeah, his takedowns are really on the money tonight.
Dobrze, dobrze jest.
Excellent timing and really great at being unpredictable as to when they're coming. Oh, oh,
Dobrze.
Big front kick.
Ale zamroczony, dawaj go! Dobrze, i zaliczymy takedown, nie uda się, ale czy dalej zamroczony Damian? Nie. Ale to był dobry cios na głowę, ale on też krwawi. Zobaczcie, e, jego lewy łuk brwiowy krwawi.
Good exchange back and forth here. Well-timed Superman punch.
Dobrze, że nie wszedł ten kopniak, mogło być po sprawie.
The professional with the kick to the midsection.
what an exchange here.
Pięknie, ale wszedł cios z nogi.
Oh! Somebody's gonna go down.
Aj, kurde, że ta kontra nie weszła. Okej, bardzo, znaczy no, czy bardzo to nie wiem, ale ma przewagę, jeśli chodzi o staminę.
Nice defense there as he parries that shot away.
Dobrze.
Man, that's a nasty inside leg.
Nie ma staminy, uciekamy. I dziesięć sekund zostało.
That hook did damage.
Ale!
It's a right hook.
No teraz, ależ miałem już szansę.
Gonna head to round three.
Dobra, dawać trzecią rundę, ależ tutaj ma już rozjebany.
The professional is lucky to still be in this fight. He was saved by the bell.
I to nie jest łuk brwiowy, tylko pod okiem.
He got cracked.
Tak więc może mieć, może mieć duże nieprzyjemności, jeśli chodzi o tą ostatnią rundę. No i dawaj, trzecia runda.
Minutes on the clock.
Już jest spuchnięty nasz przeciwnik Norman Ellis.
Final round.
Look at that, right to the temple. He's, he's throwing some hard shots now.
As we go inside the numbers, we update the significant strikes landed.
A nie ma staminy, a mogłem wykorzystać te jego chwilowe zamroczenie. Ale ciosy wchodzą bardzo dobrze.
Nice hook. They're trading blows here. What an exchange.
A, że to nie weszło. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Big hook by Monster.
Nie ma staminy, nie można się bronić.
Superman punch.
Wystarczy jeden, i właśnie jeden dobry cios, to o czym zaczynałem mówić. I Norman leży, tak więc jest zwycięstwo, pięknie, bardzo dobrze, Damian.
Victorious by knockout.
What power that guy has in his hands.
Super walka ogólnie. Trzy rundy trochę się męczyliśmy, ale w sumie od początku już było widać tą, tą przewagę
Joe, here's the finish on our fight replay.
And as we can see here in the replay, it was the hook that ended this fight.
Damiana, którą utrzymywał. Pięknie weszło. Kolejny raz na bolące miejsce, no i już nie wytrzymał, padł. Jeszcze raz zobaczmy, bum, tą prawą, tak jeszcze tutaj mm, po, jak to, shoulders, ramiona, po tutaj po barku jeszcze poszło, ale i tak udało się wygrać.
Here is Bruce Buffer.
No i pięknie, Kassi Ellis, e, jest zwycięstwo. Jak tam jeśli chodzi o punkty? Jest poziom piętnasty, tysiąc osiemdziesiąt osiem punktów ewolucji. No i dobra. Wracamy na siłownię.
Hey, this is Jake. Way to work hard in the gym and get that W. Congrats.
Toś się kurwa wysilił.
Hey, what's up, kid? This is Smooth Benson Henderson here. I see you. I see you making waves. Go ahead, man. Keep it up. I'll see you next time.
To było mega sztuczne. Okej. Nic więcej nie mamy, tak więc dobra. Jest dobrze, zobaczmy następnego przeciwnika. Będzie nim Iwan Gutierrez. Dobry w stójce, ale bardzo słaby, jeśli chodzi o dźwignię, tak więc może tutaj się postaramy dźwignię mu wyciągnąć. No nie wiem, zobaczymy. Ogólnie jesteśmy dużo, dużo silniejsi e, niż Gutierrez, tak więc no to musi być zwycięstwo po prostu. Postaramy się też zakończyć walkę w pierwszej rundzie, ale najpierw trening. Najpierw trening, tak więc popracujemy nad wrestlingiem.
Get in there. Let's go.
Aha, czyli tutaj trzeba się po prostu bujać.
Keep that up. Keep that pace.
Dobra. Pięknie. Dobre przejście i co to wszystko?
Very nice work today. You impressed me.
A nie ma problemu. dziesięć sekund treningu, jest czarny pas. Teraz popracujemy nad defensywą, czyli bloki.
Let's get to work.
Już czterysta.
Let's dig.
Tak więc też zauważyłem, że spodobały wam się vlogi, które zacząłem e, nagrywać.
Great job in there.
Tak więc myślę, że zaczniemy je trochę częściej robić.
All right, let's focus here.
E, I to głównie właśnie chciałbym, żeby były odpowiedzi na wasze pytania, bo dajecie mi czasami naprawdę e, dobre pomysły na,
Nice job.
no na po prostu na opowieści. E, myślę, że najbardziej was by interesowało właśnie życie W K i tak dalej.
And the go!
Tak więc zadawajcie pytania pod po prostu Q and A-ami i jak już będzie sporo, sporo pytań, to zrobimy następnego. Dobra, tysiąc dwieście punktów tutaj jest zaliczone, będzie czarny pas, no i ostatni trening to będzie, proszę bardzo, jakieś kombosy.
Great job in there. Very impressed with your skill set. Right now, we're gonna work on some boxing. I wanna see good technical striking.
Punches, czyli musimy go atakować po prostu
Hands up, your head, and have fun.
to jakimiś lepszymi ciosami. sto osiemdziesiąt punktów jak na razie i po kontrze pięknie.
Get out of the way. Nice job.
dwieście siedemdziesiąt pięć. O, nie ma, nie ma staminy, musimy się wrócić. Dobra, jest trzydzieści, jeszcze pięć sekund, no jeszcze dużo czasu, ale tylko, tylko trzysta trzydzieści trzy punkty.
Good work.
czterysta siedemdziesiąt. Dawaj, ależ teraz dostał mocny strzał. pięćset dwa punkty, jeszcze dwadzieścia sekund.
Good work in there.
Nie wiem, czy tysiąc damy radę, ale dawaj, wal go teraz.
Very nice.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie poddawaj się. Nieważne, że boli.
Ten seconds.
siedemset osiemdziesiąt. Gdzie osiemset trzydzieści dwa. Dawaj! Ależ teraz potężny był cios.
osiemset osiemdziesiąt siedem to myślę, że jest maks, na co mnie stać, tak więc kontynuujmy.
Good job out there. You look great today.
Nie będę tutaj powtarzał, szkoda czasu. sto trzydzieści dwa punkty ewolucji. I w sumie mamy tysiąc dwieście trzydzieści dwa, tak więc w co tutaj pójdziemy? E, może to na razie zostawimy, a może tutaj właśnie w offense, jeśli chodzi o dźwignię. Tak więc tutaj do siedemdziesiątki, może nawet siedemdziesiąt pięć. Tutaj spróbujmy aż do bólu. siedemdziesiąt osiem aż, czyli dobra, osiemdziesiąt osiem to już jest nasza, e, wartość atrybutu dźwigni, czyli w sumie overall osiemdziesiąt siedem, fantastycznie. Ale właśnie, czemu ja tutaj nic nie robiłem? Tutaj trzeba będzie też zdrowie mu podwyższyć. Całkowicie o tym zapomniałem, tak więc od następnego treningu, e, wszystko do bólu tam ciśniemy, jeśli chodzi o staminę i życie naszego bohatera. No to dobra, przejdźmy do walki numer dwa w dzisiejszym odcinku i postarajmy się wygrać ją w pierwszej rundzie, aby była walka numer trzy jeszcze dzisiaj.
Coming up next, it's a welterweight match between the Nightmare and Monster.
No to przechodzimy do walki Ivan Gutierrez, Damian KaSsi. To musi być zwycięstwo, chociaż nie można lekceważyć przeciwnika.
The Nightmare, Monster.
Tak więc wątpię, żeby on przechodził tutaj do,
And here we go. Fight scheduled for three five-minute rounds.
e, do parteru, bo jest po prostu słaby tam, jest dużo niższy od naszego Damiana, tak więc no musimy wykorzystać.
Black trunks for Monster. Blue trunks for the Nightmare. Oh,
Ale mocny strzał, mocny kop na głowę.
good kick to the body.
These guys are going at it here right away, trading blows.
Dobrze. Dobry początek walki.
Good kick by the Nightmare.
Ale on też nie, nie najgorzej kopie. Patrz, jak wszystko tutaj blokuje.
Superman punch. Head kick.
Dawaj go w tej stójce, jesteśmy lepsi.
Nicely done. Oh, he put together a good combo there, Joe.
Big shot!
Ale kopniak na ryj.
Really hurt him with that hook to the body.
Uwaga, uwaga, musimy stąd wyjść. Dobrze. No i nie udało się, tak więc teraz spróbujmy.
Half guard right now. He tags him with the left.
Dawaj, dawaj, ej! Broń się! No i dobra, teraz przechodzimy, przechodzimy.
Trying to pass here.
Kurde.
Good right by the Nightmare.
Dobrze. Ach, wstał, wstał, bał się, a ja chciałem tutaj, wiecie co zrobić?
And he decides to stand up here.
Yy, wrzucić go na plecy i wtedy dźwignię.
And he parries that shot.
Good combination.
Dobrze.
Beautiful right hand.
A myślałem, że krwawie, ale to tylko mi się na szczęście wydawało.
Solid connection with the straight by the Nightmare. Under three on the clock in round one.
A i szkoda, że to nie wchodzi, ale dobrze, tutaj cały czas z ciosu na cios coraz bardziej osłabiony Gutierrez.
He connects with the straight.
Trzeba m-, używać tej lewej ręki chyba cały czas, bo ona bardziej tutaj wchodzi.
Good hook to the body.
Oh, man, they are winging at each other.
Big takedown.
Kurde, no i znowu nas powalił. Spróbujmy przejść. Dobra.
Half guard here.
Dawaj go, dawaj go, Damian, wiem, że możesz. Ale nie, nie chciałem, żebyś wstawał.
Excellent punch.
Joey defends the head strike with the parry.
Ach, szkoda, że nie weszło.
Good side kick to the midsection.
Kurde, no już tylko minuta czterdzieści pięć i tutaj na razie nawet nie jesteśmy blisko, żeby, żeby go znokautować.
He avoids damage with the nice block.
Tutaj trzeba, trzeba czekać na jego ciosy i je kontrować.
Under ninety seconds now.
Kurde.
That's a beautiful hook.
Dobrze, o to właśnie chodzi. Wychodzimy z tego klinczu.
That was a biggie.
Wychodzimy, wychodzimy, nie ma co, dobrze. No ja tak na czoło.
Hurt him with that Superman punch.
Kolejny takedown.
Guard.
Dobrze, ale moment z niego wstajemy.
And again, he gets back on his feet.
Dobra, nie będę już tam się bujał, e, jeśli chodzi o, o, o
Both fighters engaged.
Big shot to the liver, he buckles.
parter. O nie! Teraz my, ale nie zaliczamy. Dobra, już na szczęście odpoczął.
He seems to have recovered. He was hurt bad, but he seems all right now. Oh, beautiful hook.
W tył głowy, nie wiem, czy to było możliwe. I jeszcze jedna kontra. On tutaj bardzo dużo ciosów śle na nasz tułów, co właśnie możemy wykorzystać.
twenty seconds. Oh, that was a nice one. Looking for another takedown.
Kurwa, no.
Oh, nice single. Look at that.
A to chyba w dół trzeba było trzymać prawy.
Five minutes in the books.
Dobra, dobra.
Round one complete.
Runda pierwsza, no i tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Muszę wam powiedzieć, e, wygrywamy to w rundzie drugiej. Dawaj go. Jedziemy. Tak, jestem gotów. No i zaczynamy.
Going back to that last round, Joe, the Nightmare's shown some very precision striking ability.
Dobra. Okej.
Yeah, he had some very high accuracy in that round.
Kurde, teraz wszystko na głowę.
Very clean, crisp strike.
Wyczuwa chyba, gdzie ja...
Good inside leg kick by the Nightmare.
Gdzie ja blokuję.
Nice block.
Aj, że to nie weszło.
He scores with the jab.
Ale dobrze!
Nice turning side kick to the body. Look at that, right to the temple.
Dobra, trzeba, trzeba zacząć się bronić i kontrolować, bo tutaj tak to, to go nie obije.
Let's take a look at the striking accuracy for the Nightmare, landing sixty percent of his total strikes.
A i jak na razie on to robi i to z bardzo dobrym skutkiem.
Massive head kick. Wow, that's a big left
Lands a hard shot with the
Dobrze.
hand.
left.
Kurde, no.
He does a good job parrying that strike away.
W tamtej rundzie prawie wszystko na korpus szło, teraz większość na twarz.
Wow, what a powerful leg kick that was.
Nice hook.
Tries for a low single.
He's able to catch the kick and finish with a takedown.
No i nie udało się, znowu takedown. Trzeba to zakończyć przed, yy, przed sędziami, bo po prostu walka będzie przegrana.
Monster's opponent needs to be aware that he is still very dangerous on his back here.
Gutierrez wtedy wygra dzięki swoim takedownom.
He has a very aggressive guard. He will throw up multiple submission attempts and chain them together.
Właśnie, może ja zacznę coś na tułów atakować.
He connects with the hook to the body.
Oh, again.
He defends the head strike with a strong parry.
Dawaj go.
Nice Superman punch.
Dobrze się cofa ogólnie.
Lands a powerful kick.
Aj.
Oh! Somebody's gonna go down.
No i cios na głowę. Jak na razie to ja jestem bardziej czerwony. No i bardzo duża przewaga, jeśli chodzi o kondycję naszego przeciwnika.
And he just missed with the left.
Nice leg kick. Very nice.
Good job blocking the shot to the body.
Dawaj, coś trzeba tu skontrować, bo ciężko to idzie.
Nice front kick.
And he parries it.
Dobra, znowu chyba zacznie korpus tutaj obijać, bo mamy słabszy, nie? Jedna głowa!
He's getting jacked here. He's in big trouble.
Dobrze. Kurde, no nie, no ani, ani w jedną, ani w drugą. Dawaj, trzeba się od tego bronić, bo zaraz może być koniec. Wstawaj. Dobrze. Nie, jednak nie wstanie.
Side control.
Dobra, wstajemy.
And he gets back up again. He tries to take him down with the single, but doesn't get him.
Aj. Spróbujmy jeszcze raz.
You know, it's undeniable that he wants to take this fight to the ground.
Nie da rady.
Good takedown defense, though.
Great technique. That hook was blocked.
Dobra, wszystko w korpus, tak więc trzeba to teraz wykorzystać.
Wow.
Aj, no kurde, on jak na razie, no lepszy, lep, lepszy jest i jak na razie to, jakbym byłem sędzią, to Gutierrezowi przyznałbym swój punkt.
Man, he hurt him with the Superman punch.
He lands a clean combination.
Dobra, coś może z nogi. Ostatnie dziesięć sekund.
Final ten seconds of round two.
Czy uda nam się tu jeszcze coś popunktować, ale to on, proszę bardzo. No nie udało się w drugiej rundzie wygrać, tak więc zostaje runda trzecia. No i tutaj sytuacja jest bardzo kiepska jak na razie dla Damiana Kassiego. No zobaczmy.
Third and final round. Joe, in that last round, the Nightmare's defense was a real key to the fight.
Kurde, początek był dobry, bo dobrze kontrowaliśmy, przez co Gutierrez miał mniej siły, ale teraz już nie wychodzi to tak dobrze.
Defensive and offensive as well. Blocking the shot and then beautiful count.
Monster's hook is
Dobrze. Bardzo duża przewaga staminy, co może też mieć wpływ na tą walkę.
nice block and a counter left. Let's take a look at the striking accuracy for the Nightmare, landing fifty-five percent of his significant strikes.
Dobrze, teraz dobrze trzy ciosy weszły. Ach.
Good defense with the parry.
Kurde. Czemu to nie wchodziło?
The Nightmare with a solid leg kick.
A miałem trzy okazje na dobrą kontrę.
Monster's really gotta start checking those leg kicks. He's taken a ton of damage.
Kurde, kolejny takedown. Trzeba szybko stąd wychodzić i go dalej punktować.
Those leg kicks are getting to him. They are hard, and that's gonna really cut down on his ability to move.
Bo już mu się zaczął świecić ryj. Dobrze, wstajemy.
Wow. Back up to the feet.
Connected there.
Okej, my mamy bardzo słaby korpus i on pewnie tam będzie szukał teraz swoich ciosów.
Oh, that's a big straight.
Every shot he throws, he's looking to K O you.
Caught him again.
Dobrze, dobrze, zaczęło wchodzić.
Superman punch.
Look at this.
Dobrze! Wyjdź z tego klinczu!
Clinch up here.
No i atak.
Nice work with the straight right.
That was a heavy kick, but he blocked it.
To mogło boleć, to mogło boleć. Trzeba jeszcze dwie i pół minuty, no kurde, trzeba to skończyć przed czasem.
He pushes the body shot away.
Czyli jak najwięcej ciosów kontrować teraz.
Oh, powerful right leg kick.
Musimy czekać na jego atak i kontra.
Nice block of that headshot.
No dawaj, atakuj.
Wow!
Ale bomba!
Huge kick to the body.
Dawaj, jakiś takedown by się przydał, bo jeszcze zamroczony, chociaż już, już nie.
Lands a giant kick.
I teraz nie wiem, na co będzie bił, bo i twarz, i korpus mamy ciężko obite.
That's good defense as he blocks the punch. Nice.
Nice one, two.
He connects with the Superman punch.
A.
Man, you can see the effect of those punches that he landed because his left eye is really starting to close up.
Dobra, nie ma staminy, uciekamy. Wszystko już boli, no będzie naprawdę sukces, jak wygram tą walkę, bo jak na razie się na to nie zanosi.
Monster's aware that he is behind on the judges' scorecards, so he's going to look for the finish any way he can.
Ale, ale to był dobry cios.
He's got to either get a submission or get the knockout because he's not gonna get a decision.
Dobrze, wchodzą te ciosy, no tylko że wytrzymały jest jebany.
He gets him in the clinch here.
czterdzieści osiem sekund.
Doesn't connect here with the Superman punch.
Big Superman punch. The Nightmare with a combination to the body.
Nie ma staminy.
Joe, that's a great move, catching the kick. Damaging leg kick.
Kurde, nie wiem, co blokować tutaj, no dawaj, dawaj ciosy.
Beautiful hook. Vicious knee to the body lands.
A, nie, dobra, koniec, koniec tego spotkania, tej walki. Jeszcze ostatni cios zablokował, no i dobra, czekamy na decyzję sędziów, ale chyba ona będzie oczywista, że przegrywamy tą walkę niestety.
It goes the distance. So as the judges render their decision, the Nightmare's surely done enough to come away with the win.
Zobaczmy, dla kogo będą powtórki.
Yeah, he was definitely the more active fighter, the more
O, niestety dla niego, tak więc dobra, raczej przegrywamy tą walkę. Jeszcze zobaczmy. Tutaj będzie wszystko jasne. No niestety, przegrywamy. Minus pięćset siedemdziesiąt cztery czterech fanów, sześćset pięćdziesiąt cztery punkty ewolucji. No niestety, ale dobrze, że było zwycięstwo w poprzedniej walce, tak więc teraz zobaczmy, jak tam przedstawiają się miejsca.
This is a tough sport, dude. Gotta keep your head up. Everybody loses in this sport. It's about how you react that makes you the champ.
No spoko. Wiem, że to była kolejna porażka, ale dobra, zobaczmy teraz Power Rankings i nasze miejsce. Tak więc mistrzem jest Carlos Condit. I zobaczmy, które miejsce. siedemnaste miejsce Damiana Kassiego, trzynaście zwycięstw, dziesięć porażek. A Iwan Gutierrez na miejscu dwunastym. No kurde, mogliśmy go tutaj przejść. No nic, nie udało się. Ale jesteśmy w pierwszej dwudziestce, czyli tutaj cały czas się bujamy. Trzeba tutaj wygrywać właśnie z zawodnikami, którzy wyżej są rozstawieni. No ale dobra, dwie walki w dzisiejszym odcinku, porażka oraz zwycięstwo. No i dobra, to by było tyle, tak więc zapraszam na kolejny odcinek E A Sports U F C. No i dzięki za oglądanie, tak więc trzymajcie się cieplutko, siemanko!